Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie w
Gramy. Fortnite'a.
Robloxa, nie żartuję, Fortnite'a, Roblox, słuchajcie. Mm.
Chcemy się podszkolić, nie?
Chcemy się podszkolić na razie w Robloxa, ale mamy w planach, słuchajcie, zagrać też prawdziwego Fortnite'a. Także nie wiem, czy tutaj mamy fanów, czy mamy tutaj też fanów, słuchajcie, yy, yy, grona chłopaków.
Instaluje się, installation. Ale wysoko skak.
Piszcie, czy gracie, wpiszcie w komentarzu chłopacy Fortnite, to będę wiedział, że chcecie odcineczek z Fortnite'a. Prędzej troszeczkę pogram, bo powiem wam szczerze, że drugi albo trzeci raz będę w to grał.
Ale może nie tylko chłopacy.
Na razie mi się instaluje i ściąga.
Mi kiedyś dałeś zagrać, dobrze mi poszło, przyznam się.
Także jeszcze może Nikole się uda wciągnąć.
Ja nikogo nic nie widzę.
Póki co nie wiem, czy tu o to też chodzi, bo tam to chodziło o to, że to pole się zmniejszało co jakiś czas i było ze sto osób.
A tutaj po prostu się strzelasz.
Nie wiem, czy tu na prawo jest siedem osób i to się zmniejsza, czy zwiększa, czy oni jeszcze mogą dołączać. Także naprawdę nie mam, nie mam zupełnie pojęcia, o co na razie tutaj kaman.
Ja muszę cię znaleźć. Jesteś gdzieś koło wody.
Yy, tu już widzę, są pobudowane te deseczki takie, te, tam się chyba buduje.
Wyczaiłam kogoś.
Idę zobaczyć, słuchajcie, na górę yy, i zobaczymy, co tu się dzieje.
Chciałam. Nie strzelaj!
To ty?
Tak.
Nie.
Tak.
Pokaż się. No dobra, chodź.
Hej.
Idziemy razem, to może nam się uda przejść. Jest siedem osób, słuchajcie, także...
Widziałaś kogoś? Ja nikogo nie widziałam.
Dobra, to idziemy, chodź. Idziemy, rozpatrzymy się tutaj w terenie. Jak ktoś będzie cię widział, czy coś, to uciekaj, skacz do góry, strzelaj i w ogóle kombinuj. No, siedmiu jest, także nie ma ich dużo.
Nic. W sumie to e, pięciu.
Jestem ciekaw, czy od początku ich była stówka. No właśnie, bo nas dwóch jest. Czekaj, gdzie są strzały?
Gdzieś widziałam.
Uważaj. Tam.
Idzie, idzie.
Widzę jednego typka.
Nie ma zasięgu.
No, za mały zasięg. Dobra, musimy iść tam.
Co ty masz za broń kijową?
To jakiś tam granatnik. Ej, ale on poszedł, uważaj, bo on strzela z daleka. Musimy iść jakoś do niego. Chodź za mną.
Ma zasięg?
<gasps> Ale ty, typek, dobra, idziemy do niego. Ale mnie teraz denerwował, bo on do mnie wali tak z daleka. Także słuchajcie, dobra.
I, I tam jest dwóch, dwóch jest, trzymają razem, bo widzę.
Oni razem, dobra, to trzeba ich odejść, podejść od drugiej strony, słuchajcie. Yy, nie wiem, czy po wodzie można, czy nie można.
Może.
Na razie wolę nie sprawdzać tego.
O, patrz, patrz, ja sprawdziłam.
Dobra, Nikola sprawdziła i można, także słuchajcie, można po wodzie. Idziemy zobaczyć do tych typków.
Dobra, lecimy naokoło ich.
I
Gdzie ty jesteś?
spróbujmy, no koło ciebie, podejść ich właśnie z tyłu. Schować się, żeby cię nie widzieli. Oni tam poszli, zobacz.
Gdzie? Serio?
No.
Chodź na tą górkę wejdziemy.
No, z górki byśmy ich załatwili. Ej, jest dziesięciu teraz graczy.
O nie.
O co kaman, ej, o co kaman przed chwilą było.
Rozglądam się, rozglądam.
Jest, jest jeden typek.
Nie ma szans. O, tam jest. Pomagam ci. O wow.
Dobra, załatwione. Jednego...
Zostało coś po nim? Nie.
Nie.
Ale oni się odradzają z powrotem, wiesz?
Ej, dostałaś?
No.
Uciekaj.
Jakiś slajd.
Musisz skakać.
Dobra, jestem z powrotem. Ej, tu dziwnie, bo się depasz z powrotem.
Ej, no właśnie, czemu z powrotem można się deptać? To trochę bez sensu właśnie.
O, mam dziewczynę, mam dziewczynę, mam dziewczynę, mam dziewczynę, mam dziewczynę.
No dobra, słuchajcie, ja tu na razie nikogo nie widzę. Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Już po niej, już po niej.
Za tym domkiem.
Ty, dwóch naraz. Nie, to się nazywa, nie?
Załatwiłaś?
Dwóch naraz, nie? Dwóch naraz. Idę, bo jestem gdzieś na pustyni. Idę, bo masz bitwę, słyszę cię. Możliwe, że i cię widzę, ale <laughs> nie widzę.
Dobra, załatwiłem go od tyłu. Nie wiem, w kogo on tam strzelał.
Ty, gdzie ja polazłam? Mm, nie w tą stronę szłam.
Tam jest Snoop Dogg, ej, jest tańczy zoba. Ale widzę kogoś tam na tym.
Widzę gościa, widzę gościa, widzę. Mamy go, mamy go. Jestem na pustyni, zgłaszam.
Gdzie jesteś? Na pustyni? Ja idę to zobaczyć od tyłu, bo kogoś widziałem.
O,
Snoop Dogg!
o kurczę, ale dostałam.
Dobrze, dobrze.
Ale dostałam.
Aj, go mam chyba.
Ty! Za...
Jeszcze ten typek na dachu jest jakiś.
Nie.
Ja cię.
Ty, załatwiłam go! Jaka ja dobra. O, był na ukryciu, a ja sobie po prostu szłam. Żartuję. Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Idź gdzieś w stronę pustyni.
Ale go nie mogę trafić, nie? Jest, dostał. Jest, jest, załatwi... Nie. Jeszcze ma stówkę, no nie wierzę.
Ja jestem, powiem ci szczerze, że nigdzie nie jestem.
No teraz chyba musiał zginąć, nie? Nie, jeszcze się...
I gdzie jest miasto?
Co za typek na tym dachu, nie mogę go załatwić, nie? Chyba po nim, czy nie?
Tak, jakim w kijowym miejscu jestem. Tragicznie gdzieś na pustyni i tu nie ma nikogo. A nie, jest tam ktoś. No dostałam, na hita.
Gdzie on jest?
O, jestem w mieście przynajmniej. Nie, nie jestem w mieście. Jak coś, mam teraz blond włosy.
Dobra. Ja nie wiem, czy on uciekł, bo już go na tym dachu nie ma.
Ty cały czas się kręcisz koło jeziora.
Bo tu miałem takiego jednego, co załatwiłem. Ej, no ale o co chodzi? Kurczaczki musi... Słuchajcie, musi ten być... Kiedyś koniec, nie?
Jest jakiś, jest jakiś. Wow.
Nie, dobra, idę stąd, bo tu nikogo nie ma. A jest osiem graczy jeszcze z tego, co widzę. Także idziemy szukać. Gdzie tu jest jakiś bach, bach, bum, bum?
Ty, ja coś poprzełączam.
Co poprzączasz?
Ja nie wiem, bo są dziwne tryby.
Jest jakiś jeden tam widziałem, dobra.
Bum, bum.
Słuchajcie, lecimy do tamtego. Się skitramy za drzewkiem, nie ma tu nikogo, nie ma.
Co powiedziała?
Dobra, to idziemy dalej. I tu kogoś widziałem.
O, widzę kogoś. Słyszę, widzę.
Słyszysz, widzisz?
Takiego czarnego. Ty nie jesteś czarny, ty jesteś łysy.
Nie. Ja jestem łysy, bo mam irysy.
Ej, jedy... pierwsza broń jest najlepsza.
Co?
Ktoś do mnie strzela. Jakiś czarny. Ło, choinka. Ty. Ty, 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 no po mnie. Ty. Nie! Zaklinowałam się. A, już po mnie. Który ja raz zginęłam?
A ile razy można ginąć w ogóle? Grasz jeszcze, czy nie?
No.
Jest, załatwiłem. I dobry jestem w to ci powiem.
Spotkajmy się.
Czwartego już załatwiłem. A nikogo tu więcej nie widać.
Osiem osób jest.
Dobra, słuchajcie, lecimy.
Ktoś tam strzela.
Siedmiu, no cały czas siedmiu zostało, o co chodzi? To tak trochę bez sensu, że oni cały czas się deptają ci nowi. Tam słychać jakiś bum bum.
Ja dużo bum bum daję. Ło, ło. Sam kogoś. O, o, o.
Gdzie wy jesteście w ogóle? Was nie widzę.
Jestem na pustyni, cały czas się rodzę.
Mhm. A dlaczego ty cały czas się rodzisz?
Nie pytaj, sama nie wiem, gdzie jest.
Ja nie wiem.
A coś, nie?
Dobra. I tu stąd zobaczymy, co się gdzieś dzieje.
A ty, ty jesteś, zobacz, jestem gdzieś na pustkowiu.
Tu nikogo gdzie jestem, to już dosłownie nikogo nie ma. Ej, trochę słaba ta wersja, bo powinno być, wiesz, zmieszanie mapki i tak dalej, i tak dalej.
To może przeniesiemy się do innej wersji.
No ale... Ale, słuchajcie, jak na początek do nauczenia się chociaż strzelania.
Ojej. A gdzie są budownilki? W sensie, gdzie się buduje? Wiesz, gdzie się buduje? Czy ja przypadkowo wcisnęłam?
Nie.
Ale tak przypadkowo.
Tu. Coś.
Gdzie? Którym?
Aha, jest osłonka. Yy, Q.
Nie, jaku nie.
Q.
Jaku piszę.
I potwierdź.
Aha, bo ja piszę.
No i na ziemi możesz po prostu się zbudować. Także fajnie nawet.
O, patrz, włączyłam coś! Patrz, tu ile razy y, zkilujesz, ile razy detniesz.
Ehe.
Włączam to tą taką strzałką. Przytrzymać.
A, no ale to się skończy kiedyś, czy nie?
Mm. Mm. Ej, ja buduję się w górę, ty też się buduj w górę i może się znajdziemy.
Dobra, załatwiłem go. Nie mów, że jeszcze żyje.
Dobra, ja mam fajną ściankę.
Dobra, załatwiłem go.
Ja znam jakąś taką. A to ty! Ja do ciebie strzelam! Jestem na górze, spójrz w górę! Idę do ciebie. Hej! Jestem koło ciebie. Nie strzelaj do mnie!
Aha.
Specjalnie przyszłam cię ratować, a ty co? Połowy życia nie mam. Ty na mnie się uwzięli.
Już go załatwiam.
Tato! Mm.
Dobra, już po nim.
No i po mnie też.
A, w końcu mnie załatwił też.
Dostałam od ciebie.
Ło. Także słuchajcie, no myślę, że trening mieliśmy nawet w miarę spoko. Także możecie już czekać na odcinki z Fortnite'a prawdziwego. Będzie też Roblox, także słuchajcie, będzie raz Roblox, raz Fortnite.
Piszcie, czy chcecie Fortnite ze mną, czy z tatą.
No będę sam grał, będę też z Nikolą grał, Nikola się poduczy, ja się trochę poduczę i, i będziemy na pewno grać. Roblox też będzie. Na pewno teraz, tak jak wspominałem wam, będą częściej odcinki, także bądźcie z nami praktycznie, no nie wiem czy codziennie, ale na pewno co drugi dzień. Po godzinie powiedzmy szesnastej, siedemnastej gdzieś odcinki będą, bo myślę, że o tej godzinie już jesteście po szkole. A my się z wami, słuchajcie, żegnamy, życzymy miłej nocki, bo u nas już jest, słuchajcie, dwudziesta druga. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie, cześć!